Hello, hello, will I slide? Separate my side. I don't believe it's bad. Slim my through, that's all I ever, all I ever, all I ever, all I ever. Hello, hello.
Jesteście Państwo takim przykładem naszych mieszkańców, którzy wyjechali daleko, daleko od Polski po to, żeby zarobić pieniążki i tu u nas w mieście zainwestować.
Zainwestować.
I proszę Państwa, zrobimy wszystko, żeby promować te usługi czy Państwa działalność, żeby było jak największe zainteresowanie i żeby Państwu się ten biznes w jakiś sposób spiął, w ten dobry sposób.
Mężu, dziękuję, że spełniłeś moje marzenia.
Całej ekipy, tak. Żebyś była dla nas najlepszą szefową, żebyśmy mieli pod słońcem, a ty też żebyś miała pod słońcem.
No to będzie.
Dziękuję.
Powodzenia!
Dzięki, dzięki.
Trzymajcie się. Gratuluję.
Trochę to trwało ta podpowiedź.
Przepraszamy, że tak się wymsknęliśmy. Gdzie chłopacy uciekli? Dzięki.
Ma za co. Powodzenia. Powodzenia. Dobry, dobry, dobry.
Dzięki, dzięki bardzo.
I know I can, baby. I know I can, I know I can, baby. I know I can die, I know I can die, baby. I can, I can, I can, baby. I know I can die, I can.
W związku z tak wspaniałym obiektem, który jest otwarty w Mrągowie, zapraszam wszystkich do tego, aby spróbowali się w uprawianiu sportu. Niesie to, można powiedzieć, same korzyści. Pierwsza korzyść: rozładowanie nadmiaru energii, odreagowanie stresu. Drugie, tężyzna fizyczna, kondycja, lepszy wygląd, lepsze samopoczucie, ponieważ to się tak wydaje, że człowiek zmęczony po siłowni jest taki flakiem. Właśnie nie, właśnie po to się właśnie ćwiczy, żeby ten stan osiągnąć, ten stan euforii, stan takiego spełnienia i zadowolenia.
Wanna see it close up and wanna see it melting hotter.
Wanna see it blaze on the floor, give it what you got. Wanna see it close up and wanna see it melting hotter. Wanna see it blaze on the floor, give it what you got. I just wanna see it drip, drop, drip, drop, drip, drop. Wanna see your body dripping, drip, drop, drip, drop, drip, drop. Wanna see your clothes slipping, drip, drop. Keep dripping, keep dripping. Fever starts to flow and the clothes start slipping. Drip, drop, drip, drop. Fever starts to flow and the clothes start slipping. Wanna see it close up and wanna see it melting hotter. Wanna see it blaze on the floor, give it what you got. Wanna see it close up and wanna see it melting hotter. Wanna see it blaze on the floor, give it what you got. I just wanna see it, I just wanna see it drip, drop, drip, drop, drip, drop. Wanna see your body dripping, drip, drop, drip, drop, drip, drop. Wanna see your clothes slipping, drip, drop. Keep dripping, keep dripping. Fever starts to flow and the clothes start slipping. Drip, drop, drip, drop. Fever starts to flow and the clothes start slipping.
Let me see the sweat on the record needle. Let me see the sweat on the record needle. Let me see the sweat on the record needle. Let me see, let me see, let me see the sweat. Let me see the sweat on the record needle. Let me see the sweat on the record needle. Let me see the sweat on the record needle. Let me see, let me see, let me see the sweat.
Wanna see it close up and wanna see it melting hotter. Wanna see it blaze on the floor, give it what you got. Wanna see it close up and wanna see it melting hotter. Wanna see it blaze on the floor, give it what you got. I just wanna see it, I just wanna see it drip, drop, drip, drop. Wanna see your body dripping, drip, drop, drip, drop, drop,
Drop, drop.
Drip, drop, drip, drop, drip, drop. Wanna see your body dripping, drip, drop, drip, drop. Fever starts to flow and the clothes start slipping. Drip, drop, drip, drop, drip, drop. Wanna see your body dripping, drip, drop, drip, drop, drip, drop. Wanna see your clothes slipping, drip, drop. Keep dripping, keep dripping. Fever starts to flow and the clothes start slipping. Drip, drop, drip, drop. Fever starts to flow and the clothes start slipping. Drip, drop, drip, drop. Wanna see your body dripping, drip.
Trzeba dbać o swoją fizyczność, żeby zachować jak najdłużej młodość. No nie ukrywajmy tego. Oczywiście trenowanie sportu wyczynowego wiąże się z kontuzjami, wiąże się z jakimiś zniszczeniami, dlatego ważne też jest to, żeby ćwiczyć w sposób odpowiedni, umiejętny. Tak jak tutaj na siłowni są instruktorzy, trenerzy personalni, także oni na pewno dobrze pokierują. Dla takich ludzi, można powiedzieć, którzy troszeczkę mniej się w tym orientują, zawsze będziecie mogli sobie zrobić fajne zdjęcie na Facebooka. Jak trenujecie w fajnym, kolorowym lokalu, zawsze można poznać fajnych ludzi. Można w związku z dzisiaj walentynki zakochać się na siłowni.
Lately, I've been going crazy, 'cause I want you, baby.
'Cause I'm breaking and my soul is shaking, like my world is quaking, quaking, quaking. I can't have you. I can't have you. Lately, I've been going crazy, 'cause I want you, baby. 'Cause I'm breaking and my soul is shaking, like my world is quaking. I can't have you.
Bardzo fajna siłownia, serdecznie zapraszam. Maszyny z firmy Technogym są rewelacyjnej jakości, bardzo fajnie się na nich ćwiczy, także myślę, że siłownia zrobi tu furorę.
Lately, I've been going crazy, 'cause I want you, baby. 'Cause I'm breaking and my soul is shaking, like my world is quaking. Lately, I've been going crazy, 'cause I want you, baby. 'Cause I'm breaking and my soul is shaking, like my world is quaking, quaking, quaking. I can't have you.
Jest bardzo duży wybór maszyn, wszelkiego rodzaju, czy maszyny do ćwiczenia treningu cardio, czy rowerki, czy orbitreki, czy bieżnie. Fajne jest to, że w każdej maszynie jest własny monitor, czy każdy może oglądać to, co chce, prawda? Czy podłączyć się do internetu, czy do jakiejśkolwiek telewizji. Nie jesteśmy uzależnieni od jednej osoby, ponieważ jest tak, że są telewizory na siłowniach, ale leci ogólnie jakiś program, który nie musi mi się podobać, prawda? A podoba się osobie obok ćwiczącej, to jest to. Następna sprawa, wszelkiego rodzaju maszyny do ćwiczenia wszystkich partii mięśniowych, tak? Dla ludzi, którzy na przykład nie mogą ćwiczyć na wolnym ciężarze ze względu nawet chociażby zdrowotny. A można każdy mięsień fajnie sobie wyizolować i go zrobić. No i co najważniejsze, wolne ciężary, tak? Dla ludzi, którzy lubią ćwiczyć na wolnym ciężarze. Ja na przykład bardzo lubię ćwiczyć na wolnych ciężarach, na maszynach nie za bardzo, ponieważ na wolnym ciężarze powodujemy pracę nie tylko mięśnia, na który ćwiczymy, tylko ogólnie całe ciało zmuszamy w mniejszym lub większym stopniu do trenowania. Także to jest fajne. Duża powierzchnia bardzo.
Co powoduje, że nie będą ludzie na siebie wchodzić, tak? Następna sprawa odległości od maszyn, że też nawet samo założenie obciążenia nie powoduje, że będziemy się przepychać, ocierać, no co jest ważne, także jest fajnie wszystko podobierane. No i teraz tylko, żeby to wszystko zareklamować, zaprosić ludzi. Niechaj przygodą.
Mirror, mirror on the wall, will I stand or will I fall? When it's over, will I see one who's looking back at me? Will I let the darkness take a hold? When I am fighting alone. Mirror, mirror on the wall, will I stand or will I fall? When it's over, will I see one who's looking back at me? Will I let the darkness take a hold? When I am fighting alone.
Like a real OG should. Oh, he's good. No, he would never sell out.
Bounce. Yeah. Oh shit. Oh. Yeah. Bring 'em in, baby. Oh. Yeah. Oh shit. Oh. Turn it, turn it, turn it. Bounce. Yeah. Oh shit. Oh. Yeah. Bring 'em in, baby. Oh. Yeah.
No good slinging them O's like a real OG should. Oh, he's good. No, he would never sell out.
Oh. Bounce. Yeah. Turn it. Bounce. Yeah. Oh. Bounce. Yeah. Turn it. Bounce. Yeah. Bounce. Yeah. Turn it. Bounce. Yeah. Yeah. Turn it. Bounce. Yeah. Bounce. Yeah. Turn it.
No good slinging them O's like a real, no good slinging them O's like a real OG should. Oh, he's good. No, he would never sell out.
Bounce. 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 Turn it, turn it, turn it, Bounce. Bounce. Oh. Bounce. Oh. Bounce.
Like a real OG should. Oh, he's good. No, he would never sell out.
Bounce. Yeah. Oh shit. Oh. Yeah. Bring 'em in, baby. Oh. Yeah. Oh shit. Oh. Turn it, turn it, turn it. Bounce. Yeah. Oh shit. Oh. Yeah. Bring 'em in, baby. Oh. Yeah.
Grzech byłoby nawet nie przyjść i nie spróbować samemu dla siebie, no bo lepiej żałować, że się spróbowało, tak? I coś nie wyszło, a nie żałować tego, że się w ogóle nawet nie było i nie spróbowało, tak? Także no, zapraszam wszystkich serdecznie do Power Gymu i widzimy się.
You see people like me, people like you, come together and enjoy the funky beat. You see people like me, people like you, come together and enjoy the funky beat. I make you feel better than you ever did before. I make you feel better than you ever did before. I make you feel better than you ever did before. I make you feel better.